Cześć, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, czego nie mówić w sądzie rozwodowym. Historii takich jest na pewno wiele, ale ja zawsze opowiadam z serca, ze swojego doświadczenia z autopsji, co mi się przytrafiło. Zawsze mówią, że trzeba przed sądem zeznawać szczerze i co do zasady tak jest. Jesteście za każdym razem pouczeni odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych zeznań, za którą srogo sąd mówi, grozi odpowiedzialność karna i pozbawienie wolności do lat 8. Kiedyś było mniej, teraz jest do lat 8. Brzmi to bardzo poważnie i wyniośle. Co prawda wiele osób bierze sobie to do serca i zeznaje szczerze, ale dobrze wiemy, z doświadczenia wiem, że bardzo często w sądach również ludzie kłamią. Jedni kłamią lepiej, drudzy kłamią gorzej, niemniej jednak to zawsze widać i dobry pełnomocnik jest w stanie te kłamstwa wyłapać, w szczególności kiedy potrafi zadać odpowiednie pytania. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, czego w sądzie nie mówić, bo są takie sytuacje, że jesteście pytani o pewne sytuacje i wtedy odpowiadacie bez zastanowienia. I taki świadek potrafi zepsuć najlepsze przesłuchanie. A najlepsze jest to, że pełnomocnik musi zachować powagę. <laughs> Bardzo często naprawdę samemu mam ochotę parsknąć śmiechem, jak słyszę pewne sytuacje. Niemniej jednak absolutnie, absolutnie to nie wypada. Czasami jest tak, że świadek pogrąża i to nasz świadek pogrąża naszą stronę, tak? Czyli mojego klienta. Wtedy mam ochotę powiedzieć jak w filmie, cięcie, <laughs> przerywamy tą farsę. No ale niestety nie mam takiej możliwości. Nawet chrząknięcie, zrzucanie długopisu na podłogę też nie zawsze potrafi takiego świadka powstrzymać od pogrążenia. I co jest najgorsze, że taki świadek zeznając w sądzie jest święcie przekonany, że on robi dobrze, że on chce pomóc i zaczyna się rozkręcać. I im bardziej się rozkręca, <laughs> tym bardziej pogrąża osobę, dla której przyszedł zeznawać. Jedną taką sprawę, którą pamiętam, co prawda ona była dość dawno, był to świadek, który nie był Polakiem, ale miał mamę Polkę i mówił całkiem dobrze po polsku, ale tak fajnie zaciągał. I wyobraźcie sobie, że on zeznawał w sprawie rozwodowej dla mojego klienta, którego reprezentowałam. Sąd bardzo często zadaje takie pytanie, czy pan czy pani wie, w jakiej sprawie tutaj przyszedł do sądu. To jest takie kluczowe pytanie, które pada. I sąd wcale nie oczekuje, że powiecie jakieś nie wiadomo jakie szczegóły, tylko ogólnie, czy wiecie, po co tu jesteście. No a świadek się <laughs> rozkręcił i powiedział, że jeszcze z podniesioną tak chętnie ręką do góry, że on tu przyszedł walczyć o sprawiedliwość dla swojego przyjaciela i o to, żeby sąd mu dał jak najniższe alimenty na żonę i na dzieci. Mina sędziego była bezcenna, moja też. Chciałam wtedy powiedzieć, że ja w takim bądź razie już dziękuję świadkowi, no ale on jak zaczął opowiadać, tak nie było końca i uwierzcie mi, to naprawdę była porażka. Inną sprawą, która była dość niedawno na wokandzie, była to bardzo delikatna sprawa, dotyczyła rozwodu z orzekaniem o winie.
gdzie reprezentowałam klienta, który zostawił swoją żonę dla innej kobiety. Zakochał się. I to tak naprawdę się zakochał. Zaczął budować relację z inną osobą, niemniej jednak jego żona była w drugiej ciąży i w momencie, kiedy urodziło się dziecko, pan stwierdził, że powinien jednak wrócić do rodziny, mimo że nie czuł już nic do żony, ale takie poczucie obowiązku za rodzinę, za nowonarodzone dziecko, stwierdził, że spróbuje i że wróci. Wrócił. No niestety, po 3 miesiącach nie wytrzymał i stwierdził, że on jednak kocha swoją partnerkę, z którą zaczął budować nową relację. No i że ta miłość jest na tyle silna, że nie jest w stanie wytrzymać relacji rodzinnej i że od żony odchodzi. Żona zrozpaczona, co zrozumiałe, z dwójką małych dzieci dowiedziała się, że mąż ma inną kobietę, do której odszedł. Warszawa jest dość mała, szybko się rozniosło, kim jest ta pani. Żona wniosła pozew o rozwód z orzekaniem wyłącznej winy męża. Jakby tutaj do brzegu. Jednym ze świadków oczywiście była powołana kobieta. No i ta kobieta, która bardzo chciała pomóc swojemu partnerowi w sprawie rozwodowej, w szczególności opowiedzieć o tym, że to małżeństwo nie funkcjonowało prawidłowo już wcześniej, aby uniknąć wyłącznej winy w rozwodzie tutaj tego pana, zaczęła zeznawać. No i jej zeznania były tak druzgocące, ponieważ nie zdawała sobie sprawy, że w pewnych momentach trzeba wyłączyć emocje i włączyć racjonalne myślenie. Ona tutaj totalnie się rozwinęła i emocjonalnie opowiadała, jak w wspaniały sposób tworzyła relację romantyczną, uczuciową ze swoim partnerem w momencie, kiedy jego żona była na przykład w szpitalu w zagrożonej ciąży. No i tego typu zeznania, które ona uważała mają pomóc sprawie, totalnie, ale to totalnie pogrążyły tego pana w sądzie. Nie dość, że ona już nie wzbudzała żadnej sympatii przed sądem, bo sąd po prostu nie był w stanie już nawet tego dalej słuchać, no to wizja i ocena jego jako człowieka, jego postawy naprawdę została <laughs> zmarginalizowana, co się bardzo negatywnie odbiło później na wyroku kończącym postępowanie, ponieważ pan nie tylko dostał wyłączną winę w rozwodzie i sąd w ogóle nie wziął pod uwagę żadnych innych okoliczności, które mogłyby świadczyć o tym, że jego żona również przyczyniła się do tego, że strony się rozstały, ale odbiło się to także na zakresie alimentacyjnym, bo sąd w tej sytuacji nie tylko orzekł bardzo wysokie alimenty na dwójkę dzieci, ale także zostały zasądzone alimenty na byłą małżonkę.
które, tak jak pewnie zapewne wiecie, są orzekane co do zasady dożywotnio. Chyba że ta pani postanowi wyjść drugi raz za mąż, ale nie znam takiego przypadku, aby żona, która otrzymała zasądzone wyrokiem rozwodowym alimenty, decydowała się na drugi związek małżeński, bo wtedy straci alimenty, więc takiej sytuacji już zazwyczaj nie ma, więc musimy pogodzić się z tym, że jeżeli sąd nam przysądzi alimenty w sprawie rozwodowej przy wyłącznej winie, to będziemy je płacić do końca życia. Z takich jeszcze sytuacji, które padają w sądzie i które potrafią naprawdę rozbawić wszystkich na sali, zdarzają się momenty, kiedy świadek pytany o swoją wiedzę, skąd ma wiedzę na temat tego, co akurat zeznaje w sądzie. Ostatnio właśnie doświadczyłam. Na szczęście to nie był mój świadek, ale uwierzcie mi, było mi tak żal mecenasa strony przeciwnej, ponieważ świadek ochoczo zeznając powiedziała, no jak to skąd? To wszystko mi powiedział pan mecenas przed rozprawą i to właśnie miałam dzisiaj zeznać. No, mina moja, pana mecenasa i sądu bezcenna, no a świadek w ogóle nie wie, co się stało tak naprawdę. No więc również idąc do sądu, nawet jak jesteście przygotowani, bo konsultujecie się z prawnikiem, tak aby te wasze zeznania były jak najlepsze, jak najbardziej wiarygodne, no nie wolno na miłość boską sprzedawać waszych mecenasów. To jest złota rada, ponieważ nie dość, że robicie straszną siarę nam, no to robicie też siarę sobie tak naprawdę, dlatego że nikt waszych zeznań w takiej sytuacji, nawet jakby one były najlepsze na świecie, no nie weźmie pod uwagę, bo po prostu są wyuczone przez profesjonalnego pełnomocnika, więc no absolutnie, absolutnie nie mówcie takich rzeczy w sądzie, nawet jeżeli one miały miejsce. No i myślę, że takich przykładów naprawdę można tutaj mnożyć, ale to nie o tym. Chciałabym po prostu, abyście idąc do sądu przygotowali się psychicznie na to, że mogą paść trudne pytania, niewygodne pytania i naprawdę zastanówcie się przez chwilę, czy na to pytanie chcecie odpowiadać, jak na to pytanie odpowiedzieć, bo lepiej chwilę przemilczeć i ułożyć sobie to w głowie, niż odpowiedzieć za szybko, bo tego się nie wymaże, to już zostaje, to już każdy usłyszy, a rozprawy są zazwyczaj nagrywane, no i to już zostaje na wieki, co zostało powiedziane w sądzie. Dlatego taka złota rada, że czasami milczenie jest po prostu złotem i lepiej pewne rzeczy przemilczeć, niż narazić siebie albo stronę, której chcecie pomóc w sprawie sądowej na niepowodzenie. Trzymajcie się.